Prosty sposób na pasywny dochód. Siema, dzisiaj pokażę wam, jak możecie zarabiać pieniądze w internecie, nie ruszając się z domu. Brzmi dobrze, prawda? Słyszeliście kiedyś o zarabianiu na skracaniu linków? Nie? To słuchajcie. Linkvertise to platforma, która pozwala wam zarabiać na każdym kliknięciu w wasz skrócony link. W tym filmie pokażę wam, jak zamienić zwykłe linki w prawdziwą maszynę do robienia pieniędzy, a wszystko to dzięki platformie Linkvertise. Serio, to takie proste. Wystarczy kilka kroków, aby zacząć. Wyobraźcie sobie, że udostępniacie link do czegoś fajnego, na przykład moda do gry, a przy okazji zarabiacie na każdym, kto go kliknie. Możecie to robić na różnych platformach społecznościowych. Brzmi jak czary, co nie? Ale to czysta prawda. Możecie zarabiać, dzieląc się rzeczami, które i tak byście udostępniali. Zostańcie ze mną, a pokażę wam krok po kroku, jak to działa. Przejdziemy przez cały proces, od rejestracji po pierwsze zarobki. Nauczę was, jak znaleźć wartościowe pliki, jak skrócić linki w Linkvertise i gdzie je udostępniać, żeby zarabiać jak najwięcej. No to zaczynamy. Przygotujcie się na nową przygodę w świecie zarabiania online. Pierwszy krok to znalezienie czegoś, co ludzie będą chcieli zobaczyć. To może być coś, co przyciągnie ich uwagę i będzie dla nich interesujące. Może to być dosłownie wszystko. Od prostych rzeczy po bardziej skomplikowane. Pomyślcie o rzeczach, którymi sami jesteście zainteresowani. Coś, co sprawia wam radość i co chcielibyście podzielić się z innymi. Może to być poradnik do gry, w którą gracie, fajna tapeta na pulpit, albo coś, co ułatwi życie innym. A może jakiś przydatny skrypt? Coś, co pomoże innym w ich codziennych zadaniach. Ważne, żeby to było coś unikalnego i trudnego do znalezienia gdzie indziej. Coś, co wyróżni was na tle innych. Im bardziej wartościowy plik, tym więcej osób będzie chciało go pobrać, a to oznacza więcej kliknięć i więcej kasy dla was. To prosta matematyka. Pamiętajcie, żeby zawsze udostępniać legalne pliki i szanować prawa autorskie. To bardzo ważne, aby unikać problemów prawnych. Nie chcemy żadnych problemów, prawda? Lepiej być bezpiecznym, niż żałować później. Macie już swój plik? Jeśli tak, to świetnie. Teraz czas na Linkvertise. To narzędzie pomoże wam skrócić linki i zarabiać na nich. Wchodzimy na stronę i rejestrujemy konto. To proste i zajmie wam tylko chwilę. Bez obaw, proces jest intuicyjny. Potem klikamy Skróć link, wklejamy adres naszego pliku i gotowe. To naprawdę takie łatwe. Linkvertise wygeneruje dla was specjalny, skrócony link, który jest gotowy do użycia. To właśnie ten link będziecie udostępniać wszędzie, gdzie się da. Dlaczego to takie fajne? Bo to nie tylko skrócony link.
Linkvertise wyświetla użytkownikom krótkie reklamy przed przekierowaniem ich do właściwego pliku. To dodatkowa korzyść. I to właśnie na tych reklamach zarabiacie. Każda reklama to potencjalny zysk. Za każdym razem, gdy ktoś kliknie w reklamę, dostajecie kasę. Proste, co nie? To świetny sposób na dodatkowy zarobek. Pamiętajcie, że link do strony znajdziecie w opisie i komentarzach pod filmem. Czas zarabiać. Skopiowaliście już swój skrócony link? Teraz wrzućcie go wszędzie, gdzie tylko się da. Pomyślcie o grupach na Facebooku, forach internetowych, a nawet o komentarzach na YouTube. Im więcej miejsc, tym lepiej. Udostępniajcie link na swoich profilach w social mediach, wysyłajcie znajomym na Discordzie, możliwości są nieograniczone. Pamiętajcie, żeby dodać krótki opis, który zachęci ludzi do kliknięcia. Napiszcie, co kryje się pod linkiem i dlaczego warto go sprawdzić. Im bardziej przekonujący opis, tym więcej kliknięć. To już wszystko. Teraz pozostaje Wam tylko obserwować, jak Wasze zarobki rosną. Linkvertise na bieżąco pokazuje, ile osób kliknęło w Wasz link i ile na tym zarobiliście. Wypłata jest szybka i bezproblemowa, wystarczy, że zbierzecie minimalną kwotę, a potem możecie przelać ją na swoje konto bankowe. Pamiętajcie, że to dopiero początek. Im więcej linków udostępnicie i im więcej osób je kliknie, tym więcej będziecie zarabiać. To naprawdę prosty sposób na dodatkowy zarobek, a przy odrobinie wysiłku możecie zamienić go w całkiem poważny biznes. No i co, ekipa? Proste, prawda? Teraz wiecie już, jak zarabiać na Linkvertise. To świetny sposób na dodatkowy zarobek, a przy odrobinie kreatywności możecie zamienić go w prawdziwe źródło dochodu. Nie czekajcie ani chwili dłużej. Kliknijcie w link w opisie, żeby zarejestrować się na Linkvertise i zacznijcie zarabiać już dziś. Pamiętajcie, że im więcej linków udostępnicie, tym więcej kasy wpadnie na wasze konto. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym sposobie na zarabianie i czy spróbujecie swoich sił z Linkvertise. Trzymajcie się, ekipa.